Sprawdźmy, czy uda mi się znaleźć coś w Hebe, żeby sprzedać to na zagranicznym Amazonie. No już na dzień dobry, wszędzie promocje. Tutaj dużo produktów rzuca mi się w oczy, bo sprzedaję je na co dzień. Sprawdźmy te produkty Weleda. Cena zakupu sześć funtów, czyli trzydzieści złotych. Cena sprzedaży osiemnaście osiemdziesiąt siedem. W tym momencie on się sprzedaje w Anglii. Zobaczmy inne rynki. W Hiszpanii również sprzedaje się po dziewiętnaście euro. Zobaczmy, w jakiej ilości. sto sześć sprzedaży w miesiącu. Czyli na tym produkcie byśmy mieli razy dwa przynajmniej. Dobra, idziemy dalej. Produkty Garniera, one zawsze dobrze się sprzedają na każdym rynku. Tak samo Nivea, Luminous i tutaj była świetna promocja. jeden plus jeden za złotówkę, czyli produkt za pół ceny, która jest pokazana. Sprawdźmy ten produkt Nivea, zobaczmy, jakie są statystyki. Skanujemy produkt. Cena sprzedaży czternaście czterdzieści osiem, cena zakupu pięć funtów, co w tym momencie dawałoby mi trzy czterdzieści, sprzedając to z U K, bo mam ustawiony ten rynek. Po bestseller rank widzimy, że na rynku włoskim również sprzedaje się bardzo dobrze po trzynaście czterdzieści. Sprawdźmy kolejny produkt, który jest na tej promocji. Tutaj widzimy, że na rynku angielskim on się nie sprzedaje, ale w zasadzie sprzedaje się, ale pod innym listingiem, bo ja go sprzedaję również, ale na przykład w niemieckim sprzedaje się po dwadzieścia trzy euro, czyli kupując to za pięć euro w Polsce, można to sprzedać za dwadzieścia trzy euro w Niemczech. Te pasty też sprzedają się drożej za granicą, bo sprzedaję je na co dzień, tak samo te plastry Wet, także jest dużo produktów z tej drogerii można znaleźć. Plusem jest to, że jest to małe, lekkie i można wysłać to w jednej paczce. Nie mówię jeszcze o tych programach lojalnościowych i punktach z cashbacku. Dzięki za oglądanie, pozdro.